A teraz wchodzę do środka. Przyznam szczerze, że nigdy tutaj nie byłem, a mieszkam w okolicy. Bardzo mnie ciekawi, co jest w środku. Na pewno nie jeden poszukiwacz przygód już tutaj zaglądał. Ale ja tutaj nie przyszedłem szukać skarbów, tylko przyszedłem pokazać to Wam. A najlepiej jakbym to sprzedał. Coś pięknego, proszę zobaczyć, ile tu jest kamieni. Jak to wszystko jest pięknie porobione. Co prawda wiadomo, że ząb czasu ugryzł już to miejsce, ale myślę, że wszystko jest do odnowienia. Niektóre rzeczy po prostu nie wymagają jakichś niesamowitych nakładów finansowych, no inne bardziej. Aczkolwiek jest to miejsce godne chociażby zobaczenia pod względem takiej przygody, prawda? No, pierwszy raz takie coś widzę, żeby taki duży budynek był z kamienia. Wcześniej widziałem tylko zamki w taki sposób budowane. A tu naprawdę mamy coś pięknego. Proszę zobaczyć. Nie wiem, czy te rurki, czy to są rury wentylacyjne, czy co, ale no normalnie są takie rury, które gdzieś tam prawdopodobnie tak na kamerze tego nie widać, ale normalnie tam jest prześwit na wylot, także my, no ktoś tu musiał mieszkać, prawda? Coś tu było robione. No naprawdę ciekawe miejsce, co prawda, no nie ma dachu i być może no, to jest największy urok dzięki temu tego miejsca. Tutaj mamy jakiś kanał. Nie wiem, czemu ten kanał ma służyć. Może to jakiś odpływowy, albo może jakiś ewakuacyjny. Jak kiedyś ludzie bardziej przykładali uwagę do takich rzeczy jak możliwość zagrożenia wojną, czy tego typu rzeczy, prawda? I budowali takie różne przejścia, przez które można było uciekać, prawda? Teraz się tego nie robi, ale kiedyś właśnie tak robiono. No proszę zobaczyć, no coś niesamowitego. Naprawdę ciekawy budynek. To jest naprawdę ciekawe miejsce. No walory turystyczne, no jako na agroturystykę. No po prostu coś pięknego. Jeszcze zaraz pójdę zobaczyć tutaj, gdzie jest tak zarośnięte. Ale podejrzewam, że jakby wykarczował te drzewka, no to naprawdę by to by było fajne miejsce. A być może pozostawienie tych drzew i zachowanie takiej dziczy mogłoby dawać magię temu miejscu tak naprawdę, prawda? Więc No coś naprawdę fajnie. No widzę, że tutaj już ten budynek się kończy. Proszę zobaczyć, tu jest znowu drugi taki kanał. Bardzo mnie zastanawia, co to jest. Tutaj z drugiej strony to wygląda tak. Być może tu była jakaś klapa, jakieś wyjście, nie mam pojęcia. Musiałbym się kiedyś zagłębić w taki temat. No i właśnie tak to wygląda. Mury są wysokie, naprawdę wysokie. One mają, kurczę, no 5 metrów na pewno. To jest naprawdę fajne miejsce, żeby organizować ludziom jakieś przygody, tego typu rzeczy. Proszę zobaczyć. Nie wiem czy... Ale tutaj mamy też strumyczki, tak? Czyli jest w razie czego jakaś alternatywa w postaci właśnie własnej wody, którą można gdzieś tam Także według tego, co mi mówił klient, są 4 takie strumienie na działce. Więc naprawdę jest tutaj co oglądać. Działka ma ogromny potencjał agroturystyczny. Naprawdę zapraszam do zwiedzania. Do zwiedzania, a przede wszystkim do zakupu.